Hejka kochani, tutaj Oliwka z kanału Cookie Mint. Witam Was serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, w którym będę odpowiadała na Wasze pytania. Jest to właśnie filmik Q&A, na które czekaliście, o które było sporo próśb. I tutaj pytania, które właśnie będę w tym odcinku tutaj czytała i na nie odpowiadała, brałam z Instagrama. Właśnie tam je zadawaliście w takiej ikonce zadawania pytań. No i nagrywam ten odcinek o dość wczesnej porze, bo nie ma jeszcze nawet 8, ale miałam plan nagrać go w trakcie weekendu. Niestety wyszło tak, że w sobotę stwierdziłam, że nagram go w niedzielę, a w niedzielę nie podłączyłam aparatu do ładowania, dlatego zmobilizowałam się i nagrywam go w poniedziałek z samego rana, wstając jeszcze wcześniej, żebym musiała normalnie wstać do szkoły na dwa pierwsze WF-y. Ale nieważne, skupmy się teraz już na pytankach, bo na całe szczęście w ogóle się wrobiłam i powinna nawet zdążyć do szkoły. I teraz tutaj muszę je znaleźć. Dobra. Pierwsze pytanie. Jakie jest Twoje ulubione wspomnienie z Hiszpanii? I jeśli tutaj chodzi o w ogóle cały mój wyjazd do Hiszpanii, to jeśli jesteście ciekawi, to jest vlog i to taki dość długi, w którym jest cały wyjazd dosłownie. I to jest poprzedni filmik, który właśnie jest na moim kanale, więc jak ktoś chce, to koniecznie zobaczcie, bo wyjechałam sobie właśnie, wyleciałam z przyjaciółką do Hiszpanii w trakcie ferii. Ale już teraz wracając tutaj do samego ulubionego momentu, to powiem Wam, że cały ten wyjazd był tak wspaniały, że naprawdę nie mogę wybrać jednego. I mam takie dwa, które chyba trzy, które najbardziej zapadły mi w pamięć. Numer jeden to był taki późny obiad, kolacja w Hawei. Tutaj Wam może dam jakąś fotkę gdzieś, bo tak, jedzenie było przepyszne, najlepsze z całego wyjazdu. Super klimatyczna restauracja. Jeszcze wyszłyśmy sobie w trakcie na chwileczkę, jak czekałyśmy na jedzenie, przed palmy, bo tam normalnie, wiecie, były wszędzie palmy na plaży, był przepiękny zachód słońca, coś pięknego. Numer dwa to było nasze takie śniadanie jedzone na plaży i jeden dzień właśnie wyglądał tak, że poszłyśmy sobie po prostu do Mercadony, czyli takiego marketu hiszpańskiego. Kupiłyśmy sobie tam jedzenie, takie świeżo wyciskane soki z pomarańczy, croissanty, maliny, truskawki i usiadłyśmy sobie właśnie na plaży, na takim jakby murku odgradzającym tą plażę od deptaka. Tutaj może gdzieś dam fotkę. I sobie właśnie tam jadłyśmy śniadanko z jakby odgłosem plaży, z widoczkami, to po prostu coś pięknego. A numer dwa to była taka jedna plaża. Po prostu jakby jak o tym myślę, to mam tą jedną plażę, nawet już teraz nie jestem pewna, która dokładnie to była, jak ona się nazywała, bo ich było mnóstwo, ale gdzieś tutaj Wam mogę dać fotkę. Więc to są top 3 momenty. Dalej, czy jesteś zadowolona z osiągnięć w internecie, social media itp.?
I jeśli chodzi o to, to u mnie sporo się pozmieniało, jeśli chodzi o to, na przykład jak ja priorytetyzuję właśnie te różne platformy, bo kiedyś właśnie YouTube, na którym teraz mnie tutaj oglądacie, był dla mnie takim top 1 i wszystko się tutaj najbardziej kręciło, najwięcej wstawiałam. Też wiadomo, że oglądalność była inna, ale chyba to nie jest jakby niczym nowym dla większości osób, że na YouTubie bardzo dużo rzeczy się zmienia, te wszystkie algorytmy, o których wszyscy mówią. I to nie jest tylko u mnie, to jest obserwowane praktycznie u większości twórców, oprócz takich gigantów, u których zawsze wszystko się super kręci. No i na przykład dla mnie to momentami jest takie troszeczkę, nie że nawet demotywujące, bo jakby ja mam motywację, żeby nagrywać po prostu dla Was, dla osób, które to chcą oglądać, ale chodzi o to, że ja mam świadomość, że na YouTubie nie przychodzą powiadomienia do osób, które obejrzałyby ten filmik z chęcią, gdyby w ogóle wiedziały, że on jest wstawiony. A YouTube po prostu nie wysyła powiadomień, więc to jest dla mnie trochę słabe, że mam świadomość tego, że nie każdy, kto by mógł i kto by chciał zobaczyć to, co wstawiam, to zobaczy, bo nawet nie wie, że tutaj coś wstawiam. No jest też tej wiadomości, czemu od 2 lat nic nie nagrywam na YouTube'a i nagrywam, nagrywam i to ciągle, jakby tam co jakiś czas coś wstawiam przez całą moją karierę YouTube'ową, ale te powiadomienia są ogólnie zaburzone. Instagram tak samo ma jakieś różne dziwne odpały, więc jeśli chodzi o to, czy jestem zadowolona, to tak, i uważam to ogólnie za bardzo duży, wielki sukces, ale no niestety to nie jest wszystko takie super kolorowe i na przykład dla mnie też to jest czasami właśnie takie słabe uczucie, że mam świadomość, że nie z mojej winy coś tam się psuje, coś nie do końca działa tak, jakbym chciała. No a to jest wina właśnie jakichś różnych dziwnych zmian w tym, jak na przykład Instagram nie wyświetla moich postów albo YouTube nie wysyła powiadomień o moich filmikach, tak więc, no, więc tutaj była taka dłuższa wypowiedź. Kiedy ostatnio próbowałaś czegoś nowego i co to było? Wydaje mi się, że były to mule w Hiszpanii, właśnie jak byłyśmy. Była taka paella, wiecie, tam różne owoce morza i ja nigdy nie byłam przekonana. Stwierdziłam, że jakoś nie będę próbować, nie przemawiają one do mnie przez całe moje życie, jakoś to omijałam, a stwierdziłam sobie, dobra, w sumie jestem w Hiszpanii, wiecie, świeże owoce morza, taki klimacik, ja sobie spróbuję, bo ja na przykład kocham krewetki, kocham kalmary, ale właśnie te małże jakoś tak do mnie nie przemawiały. Spróbowałam i miałam rację. Było to straszne. Były one dla mnie lekko takie niezjadliwe. To znaczy, do tego jednego, którego spróbowałam, ale od razu popiłam potem jeszcze sok, bo po prostu ten smak i ta konsystencja mnie, krótko mówiąc, delikatnie odrzucały. Tak więc to chyba jest to. Akurat nietrafiony strzał, jeśli chodzi o próbowanie czegoś nowego. No ale cieszę się, że przynajmniej spróbowałam. Dalej. Co sprawia, że przewracasz oczami za każdym razem, jak to słyszysz?
Wiecie co? To jest ciekawa sprawa, bo nie wiem, czy ja mam coś takiego jakby jakąś taką jedną rzecz, która mnie denerwuje. Wstawiłam ostatnio w ogóle TikToka ze słowami, które mnie denerwują. To jest też ciekawe, akurat taki tutaj traf. Ale wydaje mi się, że najbardziej denerwuje mnie to, jak słyszę, po pierwsze, jak ktoś za dużo zdrabnia, na przykład w jednym słowie, jakoś tak dziwnie przesłodzenie mówi, nie wiem, właśnie miałam idealnie ten sam przykład na TikToku, że kupiłam sobie niedawno nową pomadeczkę z Sephorki, coś takiego, że jakby w jednym zdaniu za dużo rzeczy obok siebie zrobionych, albo ewentualnie, to nie jest już takie konkretne, jak słyszę, jak ktoś gada jakieś głupoty i kłamie, a na przykład ja wiem, że to nie jest prawda. To jest najlepsze, jakby jak ktoś się wymiguje i kłamie, ale wy macie świadomość, że ta osoba kłamie. To zdecydowanie jest taki moment, że macie ochotę po prostu... No, na szczęście nie ma takich często, ale ostatnio był. Tak więc dalej, jaka emotka jest Twoją ulubioną? Najczęściej używam serduszek w sumie. I albo tego takiego, że są po prostu rączki tak złożone w serduszko, albo czerwonego i ewentualnie jeszcze jakieś takie inne po prostu estetyk, które dodaję gdzieś na przykład na stories czy coś, ale na przykład nie używam takich, wiecie, po prostu zwykłej tej basic emotki, że jest taki uśmieszek, taki... Jak już to jest taka jedna z rumieńcami, to czasami jej używam, ale ogólnie jestem jakąś taką bardzo emotkową osobą. Na graniu w jaką grę spędziłaś najwięcej czasu? Zdecydowanie The Sims 4. 100%. Tyle, ile ja mam tam przegranych godzin, to naprawdę jest po prostu hit. Mnóstwo. I teraz ta gra do mnie wraca tak, myślę, że raz na pół roku, może jak na przykład jestem chora, że mam fazę na granie i potem już nie gram, ale na przykład jak nawet byłam mniejsza, przecież ja miałam serię Bianca Blue, no kto pamięta, ten pamięta. Simsy mi od zawsze praktycznie towarzyszą. Jak komfortowo się czujesz w trakcie wystąpień publicznych? O, to jest bardzo ciekawe pytanie, bo akurat ta kwestia właśnie wystąpień, przemówień przed dużą liczbą osób jest taką sprawą, że tutaj połowa osób po prostu tego nie lubi, jest to dla nich niekomfortowe, a druga połowa, mam wrażenie, to jest takie zazwyczaj 50-50, że albo ktoś bardzo lubi, w sensie nie ma z tym w ogóle problemu, albo ma takie, że totalnie to nie dla niego, wiadomo, że tam jest też ta część pośrodku. No ale ja zdecydowanie jestem w tej grupie, która bardzo lubi przemówienia publiczne. Lubię i prezentować, nawet jeśli chodzi o jakieś takie błahe rzeczy, nie wiem, przed klasą, prezentacja, to dla mnie w ogóle nie ma żadnego problemu ze stresowaniem się właśnie, z wypowiadaniem się do jakiejś tam grupy osób. Ale oprócz tego, jeśli chodzi nawet o jakieś takie większe rzeczy, to to dla mnie totalnie nie stanowi problemu, bardzo to lubię i jest to nawet dla mnie przyjemność. Tak więc tak. Co robisz, żeby zasnąć, kiedy nie chce Ci się spać? Zazwyczaj puszczam sobie muzykę, bo ja czasami zasypiam przy muzyce, a czasami sobie puszczam dopiero potem. I najgorsze jest właśnie to, jak chcecie już pójść spać, leżycie, wszystko ogarnięte i po prostu nie możecie. Ja tak mam raz na jakiś czas. Jest to dla mnie bardzo niefajne uczucie, bo jakby no chcę spać i nie mogę. No po prostu wolałabym spać niż leżeć i marnować czas.
I zazwyczaj sobie właśnie wtedy puszczam muzykę. Staram się nie przeglądać Instagrama, TikToka, ani w ogóle nic z telefonem, żeby ten mózg mi się wyciszał, tak jakby, wiecie, już do tego spania, żebym się tak przygotowywała. I tylko właśnie sobie cicho puszczam jakąś taką chill muzyczkę i próbuję zasnąć. Teraz kolejne pytanie, które było zdecydowanie top of the top po prostu. Mam wrażenie, że to było tak co czwarte może, albo co trzecie i pół. <laughs> Pytanie, czy mam chłopaka? I tutaj już na moich stories na Instagramie od dłuższego czasu mogliście widzieć jakieś takie drobne rzeczy, takie jakieś po prostu akcenciki dotyczące właśnie tego, że no coś tam się u mnie zmieniło. No i właśnie na podstawie tego, co ja tam wstawiałam, no nawet sam fakt tego, że wstawiałam, że byłam z kimś na studniówce, a ja jestem w trzeciej klasie, już Wam na pewno dał do myślenia, jeszcze jakieś kwiatki, ogólnie inne rzeczy. Więc odpowiedź na to pytanie brzmi tak. Ale ogólnie to się też wiąże z innym pytaniem, na przykład dlaczego nie nagrywam na YouTube ze swoim chłopakiem, bo takie pytania też się o dziwo pojawiały. I ogólnie to jest taka sprawa, że na moim Instagramie na przykład ja wstawiam tyle, ile wstawiam, ile tam widzieliście, to wcale nie jest mało. Ogólnie mam wrażenie, że są takie momenty, że serio często coś właśnie wstawiam związanego z moim chłopakiem. Tak więc jeśli chodzi o to właśnie, na ile go pokazuję, no to na tyle, ile widzicie właśnie raczej na moim Insta Stories, więc też jeśli ktoś jest ciekawy, no to właśnie tam Was zapraszam na mojego Instagrama cookiemintty. Jakie było ostatnio zrobione przez Ciebie zdjęcie? Mega ciekawe pytanie. I teraz pytanie, czy to będzie zdjęcie, czy screen. Jeśli chodzi o screena, to mam screena dostępności bluz w różnych galeriach, a jeśli chodzi o zdjęcie, takie zrobione aparatem, o, dobra, z tego akurat tutaj jestem dumna, że coś takiego się trafiło. Czy to widać? O, jedzonko. Było bardzo dobre, moje śniadanko. O, tu akurat już screen butów. O, jeszcze tutaj jest nawet filmik. Ogólnie, jeśli chodzi właśnie o screena, to był tamten screen, a jeśli chodzi o takie zdjęcie zrobione telefonem, no to właśnie tutaj udokumentowanie moich naleśniczków. To były w sumie nie naleśniczki, tylko jabłka w cieście. Tak więc mam nadzieję, że tutaj softbox za bardzo nie odbił światła. I dalej, jakie dobre nawyki chciałabyś w sobie pielęgnować? O, to też jest fajne pytanie. W sumie wszystkie są fajne, ale ogólnie staram się zmieniać w sobie ostatnio dwie rzeczy w sumie. Pierwsza jest taka, że chcę i zaczynam chodzić rzeczywiście, nawet mój tutaj zegarek mi mierzy moje fazy snu, to ile śpię i potem mam w telefonie podsumowanie, że mam tendencję zwyżkową, jeśli chodzi o to, ile śpię, więc ja się tego bardzo cieszę. Chcę po prostu się bardziej wysypiać, bo ja wiem, że strasznie momentami zaniedbuję sen, a on jest ważny. Tylko zawsze coś takiego wychodziło, że tutaj jeszcze zrobię to, to sobie tam zostawię na ostatni moment, potem będę siedziała późno. I <clears throat> tak jak spałam średnio po 6 godzin, tak teraz, uwaga, wiecie jaką mam już średnią, z tego jestem mega zadowolona. Zdrowie, uwaga, Mam aktualnie średnią snu 7 godzin 24 minuty. Tak więc jest zdecydowanie postęp, zdecydowanie, a oprócz tego staram się też pić dużo więcej wody, bo uświadomiłam sobie to niedawno, że ja potrafiłam w ciągu dnia nie pić wody w ogóle. Nie wiem, jak to jest możliwe fizycznie, że ja jestem zdrowa, ale potrafiłam naprawdę w ciągu dnia nie wypić ani szklanki wody i sobie myślicie, no to piła pewnie soki, jakieś słodzone napoje czy coś. Nie. Ja na przykład mogłam sobie kupić w szkole taki mały soczek 300 ml, wypić go i nic więcej nie pić w ciągu dnia. Nie wiem, to jest teoretycznie tak chyba z 5 razy za mało jeszcze soczek, a nie woda, ale ostatnio piję sobie wodę, o nawet teraz patrzcie. Czy tam było widać moją stópkę? Miałam przy łóżku litrową butelkę wody, żeby właśnie się nawadniać. Tak więc to są takie dwie rzeczy, które w sobie zmieniam aktualnie. Chcę właśnie je pielęgnować i jeszcze bardziej polepszać, bo też wiem, że to jest ogólnie dla mnie zdrowsze niż właśnie niewysypianie się i nie picie wody w ogóle. To nie, już podziękujemy takim nawykom. Teraz jest po prostu czas na dbanie o siebie. I czy tutaj jeszcze coś jest dalej? O, jaką kombinację dań i jedzenia najbardziej lubisz? I myślę, że to będzie już ostatnie pytanko. Bardzo dużo rzeczy lubię takich dziwnych, ze sobą połączonych. Kto mnie zna tak lepiej, ten wie, że jestem chyba najdziwniejszą osobą, jeśli chodzi o jedzenie, bo jestem jednocześnie strasznie wybredna, jeśli chodzi o zwykłe rzeczy, a lubię też mega dużo dziwnych połączeń. I co na przykład takiego było, że większość osób nie lubi, a ja lubię? Jeszcze teraz nie pamiętam, ale właśnie ostatnio o tym rozmawiałam z moją przyjaciółką. Ja na przykład bardzo lubię grzyby, szparagi, a sporo osób ma takie mieszane uczucia, więc są takie pojedyncze rzeczy, a na przykład nie lubię zwykłej, nie wiem, szynki, zwykłych warzyw surowych praktycznie. Ja ogólnie kocham warzywa pieczone albo takie na patelni, że się wiecie, kroi, podsmaża przyprawy, wszystko, ale surowych jakoś nie przepadam. Ale jeśli chodzi o same połączenia, to na pewno w maku to już nie jest takie dziwne, to już sporo osób jakby tak je. Bardzo lubię lody z frytkami, ale teraz połączenie numer 2. Może niektórym się zrobić niedobrze. Bardzo lubię jeść nuggetsy z lodami. Takie połączenie, że sobie biorę lody, biorę nuggetsy i sobie razem to zajadam. Nie, że wiecie, tutaj nuggetsa, tutaj loda, tylko jak to jest razem połączone. To jest numer 1. Numer 2, lubię też na pewno pieczone ziemniaki z jogurtem i miodem. Ten miód jest tutaj najważniejszy. I tak kiedyś robiłam z moją przyjaciółką o 3:00 w nocy u mnie w domu właśnie pieczone ziemniaki z miodem i z jogurtem. I ona o dziwo też to polubiła, ale to było po prostu moje odkrycie życia. I to jest ogólnie cały chyba osobny po prostu odcinek na temat tego, jakie dziwne połączenia i dziwne rzeczy lubię. Tego jest bardzo dużo, no ale wydaje mi się, że takie to są pierwsze, które właśnie przyszły do głowy. Nie wiem, co by tutaj jeszcze można było powiedzieć, ale jest ogólnie sporo takich rzeczy. No i to jest już wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was serdecznie na mojego Instagrama cookiemintety oraz na TikToka cookiemint.pl. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach oraz właśnie na tamtych platformach. Pa, pa!